Witam Was, kochani. Mówi Antoni Wiatr, ambasador Głosu Seniora. Pragnę z Wami wspólnie zaśpiewać kolędę dla wszystkich, dla dorosłych i dla dzieci. Zostań, Jezu, mym braciszkiem. Zostań, Jezu, mym braciszkiem, podzielę się z Tobą wszystkim. Dam Ci swoje klocki Lego i misiaczka pluszowego. Dam Ci swoje klocki Lego i misiaczka pluszowego. Dam zabawki, dam słodycze, babcię, dziadka ci pożyczę. Podzielę się mamą, tatą, bądź braciszkiem moim za to. Podzielę się mamą, z tatą, bądź braciszkiem moim za to. Będę cię na rączkach nosił, nie daj się Boziu prosić. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz ze mną sypiał sobie. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz ze mną sypiał sobie. Razem z pieskiem mym arbuzem i aniołkiem moim stróżem pobiegniemy wprost do Ciebie, czekaj na nas w wielkim niebie. Pobiegniemy wprost do Ciebie, czekaj na nas w wielkim niebie. Zaśpiewam Wam wspaniałą, wzruszającą kolędę domową. Ta kolęda od opłatka się zaczyna, bo opłatkiem najpierw dzieli się rodzina. Od opłatka i od życzeń naszej mamy, od tych słów nad opłatkiem wyszeptanych. A ty, nasza kolędo domowa, słowa mamy w pamięci zachowaj. A ty, nasza kolędo domowa, słowa mamy w pamięci zachowaj. I już grzyby, i już ryby są na stole, zaraz przyjdzie i na kluski z makiem kolej. My z rybami to jesteśmy ciut na bakier, ale bardzo nam smakują kluski z makiem. Za te kluski, kolędo domowa, naszej babci będziemy dziękować. Za te kluski, kolędo domowa, Naszej babci będziemy dziękować. Teraz trzeba wyjąć paczki spod choinki, bo Mikołaj przyniósł dla nas upominki. Tata mówił, że z pieniędzmi krucho raczej, a Mikołaj przyniósł dla nas tyle paczek. Razem z nami kolędo zawołaj, że się udał w rodzinie Mikołaj. Razem z nami kolędo zawołaj, że się udał w rodzinie Mikołaj. I zaśpiewaj, zakolęduj nam kolędo, że najbliżsi zawsze blisko przy nas będą, że nikogo nie zabraknie przy tym stole, przy kolędzie najpiękniejszej z wszystkich kolęd, że spotkamy się znowu przy stole, w tej godzinie opłatka i kolęd, że spotkamy się znowu przy stole, w tej godzinie opłatka i kolęd. Zaśpiewajmy wspólnie kolędę, z którą pokolenia szopkarzy, dzieci, młodzieży chodziły od XIX wieku po dzielnicach Krakowa, przedmieściach Krakowa. Ja też chodziłem. A przy łące, przy zielonej, przy niskiej dolinie wielka chwała o Maryi na cały świat słynie. Wielka chwała o Maryi na cały świat słynie. Siedzi ona w pokoiku w mieście Nazarecie i kołysze i piastuje narodzone dziecię. I kołysze i piastuje narodzone dziecię. Przyleciało do niej z nieba skrzydlate chłopiątko. Weselcie się, radujcie się, bo już jest dzieciątko. Weselcie się, radujcie się, bo już jest dzieciątko. Ucieszyło mnie bardzo, gdy kilkanaście lat temu panie, które miały powyżej 90 roku życia z Mydlnik, gdy usłyszały tą kolędę, mówi, to śpiewajmy ją co roku. I rzeczywiście co roku w Boże Narodzenie śpiewaliśmy tą kolędę. Wspaniałej kolędy i szczęśliwych świąt.